Siemanko ludzko, z tej strony Drake Tuber, to już kolejny poradnik, znaczy nie poradnik, odcinek z FIFA Ultimate Team, w którym otworzymy kilka paczek, dwie chyba nawet, <laughs> wiem, na bogato dwie, ale dlatego, że przed chwilą otworzyłem dwie te specjalne paczki, że tak powiem. O, te właśnie, co tutaj są, już wam pokazuję, które. Te. I powiem wam, że jeszcze takiego gówna nigdy nie miałem w paczce. Po prostu masakra. Niepotrzebnie to w ogóle otwierałem. I tak, otworzymy sobie paczkę tą złotą za 7500. No za co, do dzieła. Pereira. Znowu chyba nie mam szczęścia do paczki. Tak. Oczywiście. Widzicie, ja w ogóle nie mam szczęścia do żadnej paczki. Żadnej, kompletnie. Tutaj możemy wziąć tę szybką sprzedaż, jakąś taką. Zaraz się powinny sprzedać. Co my tu mamy jeszcze? To możemy wziąć. To możemy wziąć. I to możemy wywalić. <clears throat> Dobra, to tworzymy jeszcze paczkę za 3750 srebrną. Znowuż na pewno mi nic nie wypadnie dobrego. Langil. Też nie mam pojęcia, co to jest. Ale też gówno, jak widać. Chociaż nie mamy karty kondycji, którą można spokojnie wystawić za <clears throat> 2000. Mam jakiegoś bramkarza. Nie wiem, nie sądzę, żeby się sprzedał, ale to walniemy go do klubu. Tutaj tą kartę do klubu. Srebrne sobie biorę do klubu, gdyż lubię srebrne karty, więc weźmiemy szybką sprzedaż. I jak widzicie, kolejne paczki, kolejne nic. Dzisiaj straciłem już na tych paczkach około 60 tysięcy, więc to jest naprawdę beznadzieja. Na serio. Więc ja chyba więcej paczek nie będę otwierał, przynajmniej na tym trybie. I teraz odnośnie takich spraw informacyjnych. Zaczynam robić ten, <clears throat> jak to się nazywa, tryb Road to 1 Million Coins. To, co napisał jeden z użytkowników u mnie pod filmikiem, więc zacznę robić. Tutaj wystawię jeszcze tego Falcao, w ogóle się nie chcę sprzedać. Mauri tak samo możemy go wystawić. Curtis, możemy szybką sprzedaż.
No i to chyba było na tyle. Jak widzicie, tutaj sprzedaję sporą ilość piłkarzy. Obserwuję właśnie Samarasa. Udało mi się za 750 wygrać. Wystawiam go za około 2000. No i tak, no i to było na tyle. Dzisiejszy odcinek był bardzo słaby. Piłkarzy w paczkach miałem naprawdę bardzo słabych. No i co? Zaczynam nakręcać Road to 1 Million Coins. Do zobaczenia i witamy się w kolejnych odcinkach z Road to 1 Million Coins. Narka.